Oj, Sanji, Sanji. Ach, lepiej tego nie spierdol. Siema, ja jestem Seciak, a to jest moje omówienie 1029 rozdziału One Piece. W tym tygodniu zaczynamy bezpośrednio od kontynuacji tego, co widzieliśmy w ostatnim rozdziale, czyli oczywiście kontynuujemy wątek walki Sanjiego i Queena, gdzie ostatnio Sanji zatrzymał za pomocą swojej twarzy miecz tego drugiego oczywiście i muszę powiedzieć, że byłem niesamowicie nastawiony pozytywnie do całej tej walki, aczkolwiek obecny rozdział zasiał takie małe ziarenko niepewności, czy też być może obawy, że jednak nie dostaniemy takiego Sanjiego, na jakiego myślę, że zasługujemy. Niestety, ale Sanji z takiej postaci, która w mandze na wczesnym etapie mangi dość skutecznie rywalizowała z Zoro, bardzo lubili te swoje rywalizacje, kto jest silniejszy, kto się tam lepiej bitewnie sprawuje. No, ta postać została niestety zdegradowana do gagów, przeważnie dotyczących właśnie tej jego słabości względem kobiet, które niestety często wykluczały go całkowicie z bitew. I myślę, że szczególnie to widać po timeskipie, szczególnie jest to uciążliwe dla fanów Sanjiego właśnie po timeskipie, gdzie tych walk tak naprawdę poważnych, no można by powiedzieć, że nie miał. No i ktoś tutaj może przytoczyć, że walczył z Vergo, czy walczył z Doflamingo, ale należy wziąć pod uwagę to, że były to właśnie takie epizody, a nie jakieś poważne walki, których w tym samym czasie doświadczali Luffy, czy może przede wszystkim nawet Zoro, który, tak jak mówię wcześniej, był bezpośrednio właśnie z Sanjim zestawiany. Konkurowali na tym polu bitew, a jednak właśnie ostatnio, no nie ostatnio, od dłuższego czasu niestety Sanji idzie w takie małe zapomnienie. I obecnie Oda troszeczkę te gagi erotyczne Sanjiego zmienia, natomiast zmienia je na coś bardziej w teorii poważnego. Oczywiście chodzi o ten jego konflikt z rodziną. Sanji boi się wszystkiego, co wychodzi spod szyldu Vinsmoke. No a należy wziąć pod uwagę, że to właśnie oni mogą, a może nawet nie tyle mogą, co zapewnili mu power-upy. Najpierw był to ten jego raid suit, a teraz oczywiście to wszystko, co dzieje się z jego ciałem. No i niestety przykro mi patrzeć na to, że Sanji to tak wszystko odrzuca.
Zamienił gagi erotyczne na coś innego, właśnie niby trochę bardziej dojrzalszego, że jest tam niby jakiś konflikt wewnętrzny z nim, aczkolwiek w mojej opinii efekt tego jest taki sam, czyli po prostu no, brakuje nam tych jego poważnych walk, które kiedyś oczywiście sobą reprezentował. No i właśnie dlatego po ostatnim rozdziale byłem tak pozytywnie nastawiony, bo właśnie szukała się ten power up, no a z tego, co widzimy w obecnym rozdziale, no to jest <laughs> Sanji uciekający z miejsca zdarzenia, jeśli można tak to nazwać. Ucieka przed walką, może nawet nie tyle przed walką, że on się jej obawia, aczkolwiek obawia się używania tych swoich nowych mocy, które zapewnią mu po prostu większego power-upa, no ale w jego opinii pochodzą one z niewłaściwego źródła. I szczerze mówiąc, no jeżeli nie Vinsmoke, no to chyba na razie nic innego, co zapewniłoby mu takiego boosta do siły, tutaj nie widać. A także no, walka z Queenem na pewno prędzej czy później się odbędzie. Mam nadzieję, że będzie ciekawa, że Sanji zacznie w końcu używać tych swoich umiejętności, aczkolwiek jestem trochę właśnie znużony tym ciągłym odwlekaniem jego poważnych walk, czy to za sprawą tych gagów, o których mówiłem, czy teraz tego konfliktu wewnętrznego, że nie czuje się, no chciałem powiedzieć, nie czuje się godzien. W zasadzie to dla niego ta rodzina nie jest godna, <laughs> żeby ją reprezentować. No i mam nadzieję, że, nie wiem, Oda poświęci temu powiedzmy następny rozdział, czy któryś z następnych, który będzie tej dwójki dotyczył, Sanjiego i Queena, że poświęci ten rozdział na jakieś jego wewnętrzne rozterki, być może Queen go trochę przymusi do tego, żeby zaczął używać tych swoich umiejętności Vinsmoke'a. No i mam nadzieję właśnie, że to będzie może jeden rozdział i później już dojdzie do tej walki tych dwóch. Nie chciałbym właśnie znowu śledzić uciekającego Sanjiego, stroniącego od walki i mam nadzieję, że Oda czegoś takiego nam po prostu już nie będzie dalej serwował. No ale dobra, może przejdźmy do czegoś bardziej ciekawego w tym rozdziale, czyli na przykład do Hawkinsa walącego głową w mur, co niesamowicie mnie zaciekawiło. Oczywiście jemu się nic nie dzieje, dzieje się Kidowi i muszę przyznać, że to jest naprawdę bardzo kreatywny, bardzo ciekawy sposób na takie przymuszanie ludzi, na tortury, na sprawienie pewnego dyskomfortu walczącym, bo oczywiście wiadomo, że Hawkins z Kidem nie walczy, aczkolwiek walczy z kimś, dla kogo Kid jest bliski, z Killerem, co oczywiście praktycznie całkowicie sparaliżowało Killera, Błagał on Hawkinsa, żeby przestał właśnie walić głową w mur, czy tam to chyba był jakiś filar, nieważne, aczkolwiek tutaj Hawkins za każdym razem jak się pojawia i coś sobą reprezentuje, to właśnie reprezentuje coś bardzo ciekawego, takiego powiedziałbym mocno bezwzględnego, co jest oczywiście na plus, biorąc pod uwagę, że jest tym villainem w całej tej historii, stoi po stronie tych złych i muszę przyznać, że jego kreatywne sposoby na radzenie sobie z naszymi pozytywnymi bohaterami no naprawdę są bardzo na plus. Jednakże po tym jak już się Killer ogarnął trochę z tego przerażenia, że dzieje się krzywda jego kapitanowi, muszę przyznać, że byłem zaskoczony, jak szybko sobie z Hawkinsem poradził. I można to wziąć na to, że Hawkins po prostu był mocno zaskoczony gwałtowną reakcją Killera i to go zgubiło. Natomiast w jednym z którychś moich omówień poprzednich rozdziałów właśnie ktoś napisał taki komentarz. Ja szczerze mówiąc wcześniej się z tą teorią, z tymi przypuszczeniami nie spotkałem, ale właśnie ktoś tam napisał, że ciekawe co by się stało, gdyby Hawkins został zraniony w rękę, której przecież Kid nie ma. No i właśnie <laughs> Killer postanowił właśnie to opcję wypróbować. Zaatakował Hawkinsa w rękę, której Kid nie ma. Hawkins bardzo to przeżył i w zasadzie nie ma się co dziwić, bo oczywiście podczas każdej walki on ten swój ból przenosił na inne osoby, także można by powiedzieć, że na ten ból jest bardzo wrażliwy, bo z nim za bardzo nie obcował. Tak jak na przykład na Whole Cake Island była walka z Crackerem, który również stronił od bólu podczas walk, wolał się wysługiwać kimś innym. No i dlatego każde obrażenie było dla niego niesamowitym ciosem, również tym psychicznym, bo było to coś nieznanego. I mamy w tej samej właśnie sytuacji Hawkinsa, który no tutaj może nie... <laughs> Ucięcie ręki byłoby chyba dla każdego szokiem, aczkolwiek właśnie biorąc pod uwagę, że Hawkins ogólnie nie był zaznajomiony z bólem podczas walk, no to myślę, że był to szok podwójny i dlatego przypuszczam, że też tak szybko sobie Killer z nim poradził, bo oczywiście później Hawkins odpowiedział, stworzył tego swojego wspomnianego stwora, z którym również w sumie chyba za jednym ciosem sobie Killer poradził, tym samym również radząc sobie z samym Hawkinsem, który na tym etapie mangi chyba jest już na tym etapie arku Wano, chyba z walki jest już kompletnie wykluczony.
Killer przysłużył się tutaj Kidowi, który teraz będzie mógł razem z Lawem walczyć na poważnie już z Big Mom. I muszę powiedzieć, że w sumie trochę jestem zdziwiony, że do tej pory jeszcze Kid się trzyma, <laughs> ponieważ oczywiście tam Law też było widać w tym rozdziale, bardzo się starał bronić Kida, używał Shambles praktycznie chyba tam cały czas, żeby tylko go przenosić, kiedy Big Mom próbowała go atakować, aczkolwiek no to jest Yonko, chociaż Big Mom też w sumie trochę tak jak Sanji jest ciągle nerfiona, ciągle coś tam jej dolega, coś jej tam dokucza, ciągle są jakieś wypadki, że coś jej w walce przeszkadza, nie jest dysponowana na 100%, no ale jednak jest to Yonko, a Kid był mocno właśnie tutaj znerfiony tym bólem głowy, które Hawkins mu zapewniał. No i trochę dziwne, że udało mu się przeżyć do tego momentu, aczkolwiek teraz już jest wszystko z nim ok. I myślę, że biorąc pod uwagę, jak się ten rozdział zakończył, czyli właśnie z Kidem i Lawem przeciwko Big Mom, a to myślę, że w następnym rozdziale być może właśnie tą walkę prześledzimy. Ja mam tylko nadzieję, że Sanji się ogarnie do momentu, aż następnym razem go zobaczymy. Tak jak mówiłem, dobra, to może jeden rozdział niech Oda jeszcze poświęci na to jego rozkminy moralne, jak sobie poradzi z tym, że używa technologii Vinsmoke'ów, ale niech w końcu zacznie jej używać, niech w końcu zacznie walczyć na poważnie. Tego od niego ja oczekuję, chyba wszyscy fani tego od niego oczekują. No i mam takie wrażenie, że ta niechęć Sanjiego do rodziny Vinsmoke może się przenieść właśnie do niechęci fanów do Sanjiego, że tak ciągle jest właśnie niedysponowany, ciągle ucieka teraz od walk, wzbrania się przed użyciem tej siły, która mu się, no, powiedzmy, należy. Także mam nadzieję, że to się wszystko ogarnie. No i myślę, że jeśli o ten rozdział chodzi, to by było na tyle. Tak jak mówię, najbardziej byłem zasmucony reakcją Sanjiego na swój power-up. Jeśli chodzi o Hawkinsa i Killera, to byłem bardzo zdziwiony, jak szybko ta walka przebiegła. No i myślę, że następnym razem właśnie zobaczymy już Kida i Lawa przeciwko Big Mom. Myślę, że to również będzie niesamowicie ciekawe do oglądania. A jeżeli Wam się podobało oglądanie tego materiału, no to zachęcam do lajki, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tym materiale, albo co sądzicie o tym rozdziale, ewentualnie co sądzicie ogólnie o tej całej sytuacji z Sanjim, która dzieje się już od wielu lat przecież. Także niesamowicie wdzięczny będę za wszelką aktywność pod tym filmem. No i żeby nie przedłużać, jeszcze raz dzięki za wysłuchanie, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym materiale. Cześć!